Nagrywaj.
Nagrywam? Nie!
Myślimy.
Nie, tak bardzo nie będzie. Ja tu z tego miejsca wczoraj nagrywałem wszystko. Ale zdawało mi się wczoraj, że to było dalej.
O.
O, to drewno się rozpala.
No wiem, ale jak on dostanie temperatury.
O, powoli. Puszka zaczyna. Ja pierdol.
Wow. Krzychu, nagraj to.
No nagrałem.
Ja pierdolę, aż drewno rozsadziło, ty.
Co to kurwa jest? Resztka puszki? Czy co?
Polaru.
Polar.
Zjebałeś ten polar?
No ten, co wisiał na płocie.
No.
No.